Rząd wygodnych foteli wewnątrz lśniącego cylindra ze stali zaprasza do odpoczynku. Przez owalne okna wpada lekko przyciemnione światło. Czy jesteśmy wewnątrz luksusowego odrzutowca dla V I P ów? Nie, to komora normobaryczna. Według twórcy tej metody terapii, doktora Jana Pokrywki, remedium na wiele chorób i dolegliwości. Na czym to polega? W jej wnętrzu panuje podwyższone ciśnienie tysiąc pięćset hektopaskali i oddycha się mieszanką składającą się głównie z tlenu z dodatkiem dwutlenku węgla, co zapewnia lepsze dotlenienie komórek, oraz wodoru, który spowalnia procesy starzenia się. Przebywanie w takiej atmosferze zmniejsza ryzyko występowania stanów zapalnych, przyspiesza rozwój naczyń krwionośnych, pobudza regenerację nabłonków, zmniejsza obrzęk uszkodzonych tkanek, poprawia krążenie krwi, zwiększa wydolność fizyczną i psychiczną oraz zdolność do zapamiętywania, pomaga w dotlenieniu wszystkich komórek, a tym samym regeneracji organizmu. Jak powstaje owo czarodziejskie wręcz urządzenie? Bez udziału magii, za to z użyciem technologii produkcyjnych. Prześledzimy to odwiedzając firmę Delgreen w Rudach w województwie śląskim. Gotowi? A więc zaczynamy. Wszystko zaczyna się od projektu. Konstrukcja komory normobarycznej oparta jest na stalowym zbiorniku, który musi wytrzymać podwyższone ciśnienie od wewnątrz, półtora razy wyższe od normalnego. Stąd też ma najczęściej cylindryczny kształt. Zazwyczaj ustawiona jest w poziomie. Wnętrze składa się z pomieszczenia pełniącego funkcję recepcji, poczekalni czy szatni, śluzy wyrównującej ciśnienie przy wchodzeniu i wychodzeniu oraz właściwej komory normobarycznej. Sposób wykończenia jest szczegółowo konsultowany z inwestorem. Na podstawie projektu uruchamiana jest produkcja. Za pomocą wycinarki laserowej wypalane są między innymi stalowe elementy konstrukcyjne podłogi, ramy okien, mocowania kabli czy elementy maskujące. Część detali wykonuje się także z aluminium. Na prasie krawędziowej gięte są detale, z których skonstruowany zostanie układ zapewniający odpowiednie parametry ciśnienia w komorze. Za pomocą walcarki rolkowej zwijane są elementy konstrukcyjne. Tutaj widzimy, jak spawane są drzwi baryczne wraz z ramą. Muszą być wykonane tak, aby wytrzymać ciśnienie tysiąc pięćset hektopaskali. Połączenia są następnie szlifowane. Na walcarce zwijane są arkusze blachy, tak zwane cargi. Następnie poszczególne sekcje są ze sobą spawane, a po utworzeniu zbiornika w kształcie walca wykonywana jest próba techniczna. Komora wypełniana jest mieszanką gazów o podwyższonym ciśnieniu i sprawdzana jest szczelność jej wykonania.
Po wycięciu laserem otworów na drzwi i okna mierzone jest wnętrze komory. Jest to niezbędne przed wykonaniem instalacji wodnej, kanalizacyjnej oraz doprowadzającej tlen. Po wykonaniu zabezpieczenia antykorozyjnego nakładana jest izolacja termiczna w postaci specjalnej pianki. Później rozpoczynają się prace wykończeniowe. W oknach wstawiane są szyby o zwiększonej wytrzymałości na nacisk. Montuje się także drzwi baryczne. Instalacje sanitarne muszą być wykonane tak, aby mogły sprawnie pracować w warunkach podwyższonego ciśnienia. Instalowane są czujniki, które w wyznaczonych strefach kontrolują parametry atmosfery normobarycznej. Zgodnie z wymaganiami inwestora montowana jest podłoga oraz wybrane grafiki na ścianach i suficie. Powstaje też zabudowa meblowa. Później odbywa się kalibracja elektrozaworów i wykonywane są testy działania instalacji odpowiadających za utrzymanie atmosfery normobarycznej. Po pomyślnej kontroli komora transportowana jest do klienta. Na miejscu inwestycji zostaną podłączone generatory tlenu, wodoru, urządzenie dozujące C O dwa, aparatura zapewniająca czystość powietrza, a także szereg filtrów połączonych z rekuperacją. Czas na pierwszych pacjentów.